Dzień dobry Państwu. Wybiła godzina dziesiąta, więc myślę, że możemy zacząć nasze dzisiejsze spotkanie. Ja nazywam się Paulina Kawęcka, od dwudziestu dwóch lat jestem pracownikiem Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Szczecin i mam ten zaszczyt zajmować się rejestracją jachtów i jednostek pływających do dwudziestu czterech metrów długości od samego początku, czyli od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Jaka jest maksymalna wielkość załączników? W jaki, w jaki sposób zmniejszyć objętość pliku? Ja przyznam szczerze, że ja robiłam to metodą prób i błędów, ponieważ w żadnej instrukcji do R E I, ani dla organu rejestrującego, ani dla użytkowników tych, ten, którzy rejestrują, nie znalazłam takiej informacji. Więc metodą prób i błędów sprawdziłam, że do czterech mega system przyjmuje, potem już woła, że jest za duży.